Kelsey i witam was w kolejnym odcinku z Truckers of Europe. Dzisiaj na szybko, tak, man odpalił, tutaj jestem na gospodarstwie u pana i jakoś go zrobiliśmy. Nie gasiłem go do teraz, bo no. W ogóle od razu przepraszam, że nie było w środę dwóch obiecanych filmów z nowej serii i zakończenia serii, bo coś mi nie zadziała, tak, zamknięte. Coś mi nie działa. Na przykład w galerii, tak, bo nagrywam na telefonie, mi działa, jakby mam te nagranie i no. A na YouTube już nie. Nigdy tak nie miałem, dobra. W ogóle nie mam. Zatrzymam się i get a job. Musimy do miasta jakiegoś pojechać, ale w ogóle nie wiem, gdzie jestem. Idziemy przed siebie. No bardzo przepraszam, ale próbuję, no jakieś problemy mam. Próbuję to naprawić. Nie wiem, czy w ogóle ten film tu będzie właściwie. No nie wiem, to od razu piątek na szybko. Nie wiem, czy ten film w ogóle się też pojawi na YouTubie. No niestety, a kurde, już miałem. No, nie chcę wam spoilerować, ale no. Fajny scenariusz tej gry nowej jest. Więc no. Podniosłem koło i no na pusto to 150 na luzie. Czekło aż mnie. Wiecie, że aż mnie tak bije to głód, głód. Na boki. Dawaj, dawać. No nie wierzę, no. Ale stoję. To będzie film bez cięć. Zobaczycie, jak się wkurzą na. Chłop! Brat, jakiego ma Dragstera.
Ach. W ogóle ciężarówka będzie rozwalona całkowicie. Ach, nie wiem, co ja robię. No naprawdę do firmy pojedzie i nie wiem. Pojeździłem może ze starą Skanią. Jak z początku serii. Nie wiem, gdzie jechać. W ogóle jadę sobie autostradą. Na najbliższym zjeździe skręcę właśnie. W ten zjazd, bo pewnie gdzieś mnie poprowadzi. Ale pewnie ole chleje. Ole sjorbie przez to. Czy chyba opuszczę, nie wiem. Jakby jest zwawszy, ale jest bardziej chyba wywrotny przez to. I w ogóle się tak dziwnie ściemniło. Dobra. Dawaj, dawaj, dawaj. W ogóle jest, aha, nocleg, którym i właśnie jestem. Którym... Ale nie chcę go gasić. Ale muszę, żeby mnie nie porwali gdzieś. Zaraz się widzimy. Gdzieś po 8 godzinach. Dzień dobry. 8, 7 godzin później. Jest dokładnie. Trochę ciekawe, czy odpali. Okej. No to fajnie. Albo nie. No to fajnie. Chociaż nie wiem, czy w ogóle, czy odpali, czy nie. W ogóle jest ciemno. Słyszę dźwięki, a nikt tu nie jedzie tym. Widzą mnie chyba powinni wiedzieć. Wiem, że on na zimnym, ale wkurzył mnie już.
Jadę z włączonym światłem, bo nie wiem, co się stanie. Włączę długie w ogóle. Nie ma co nagrywać filmu, skoro nie wiem, gdzie jestem. Bo mi odłączony, bo u nas na filmie jest tak, że no jak jesteś, nie masz pauzy w ogóle i stoisz, to znaczy, że no to znaczy nic nie znaczy, ale tracisz jakby ładunek i przyjechał HDS i załadował, odładował mnie i na siebie załadował i pojechał. Więc i to jeszcze nawigację jakby odcięło i teraz w ogóle nie, jakby po tym jak jakby miałem, gdy mnie, o kurde, gdzie? Praga. Dobra, na Pragę polecimy. Nie lubię tam być, ale no, to wracajmy, no. Załadował na siebie. Mi zabrał. Na nawigacji jeszcze miałem, ale właśnie mi nie działał. Poszłem właśnie pod koniec filmu, po filmie właśnie poszłem do bardzo miłego pana. Niestety nie polskiego, ale pozdrawiam również. Czy mógł pożyczyć, nie wiem w ogóle, czy mi pomoże z ciężarówką, bo mi zdechła przy wyjeździe pana. No. W ogóle, o Jezu. Za dupę znowu jestem. Jak zawsze. No i mi pomógł. Odpalił, ale to jest cud w ogóle, że odpalił teraz. No, za drugim chyba, czy za trzecim. Ach. Nie wiem, co robić, czy sprzedać go na części, nie wiem, co robić. Znaczy, to było moje marzenie kiedyś. No ale jak najczęściej się psuje teraz. Chociaż wiadomo, jak ja jeżdżę. Ale <clears throat> naprawiamy go. No i odcięło. Nie wiem, gdzie jestem w ogóle. No to fajnie.
Jeszcze. O, jasny gwint. Teraz to żem odwalił, nie? No teraz to na pewno zdech. Ja pierdzielę. Jedzie ktoś. Halo. Halo, tu. Tutaj. A widzicie. Ech, no nic. <clears throat> No to nie wiem, kiedy się widzimy, czy się w ogóle zobaczymy. Elo. Ja wsadzam pomysł. W ogóle mogłem, teraz każdy powie, przecież mogłem wziąć wcześniej, ale wiecie, jak to jest. Elo.